Chodź, pokażę Ci trzy przydatne strony internetowe. Pierwszą stroną jest Wirus Total, zaproponował ją jeden z widzów na TikToku. Wirus Total to strona, na której możemy sobie sprawdzić podejrzane pliki lub podejrzane strony. Dla przykładu sobie tutaj sprawdzimy ptoszka. Jak widzicie, strona Wirus Total wykryła trzynaście podejrzanych jakichś gówien na tej stronie, więc no ta strona jest mega przydatna, jak chcecie coś sprawdzić, nie wiecie, to możecie to pobrać lub wejść na tą stronę. A my dziękujemy widzowi za tą propozycję. Następną stroną jest scribbr kropka com. Pomaga nam sprawdzić, czy to nie jest plagiat, pomaga z korektą i pomaga przy pisaniu prac. Następną stroną jest strona Online Pianist. Ona jest taka dla muzycznych świrów. Ja niestety wam tutaj nic nie zagram, bo nie potrafię. Ale jak ktoś lubi, to sobie tutaj może pograć. Ostatnią bonusową stroną jest KursInf kropka p l, gdzie dwóch ziomków dzieli się swoją wiedzą w postaci filmów przygotowujących do egzaminów zawodowych na kierunkach technik informatyk i technik programista. Są to egzaminy I M zero dwa, I M zero trzy oraz I M zero cztery. Możesz również przerabiać sobie pytanka na naszej stronie. Możesz również sprawdzać poprzednie arkusze praktyczne, a jeżeli kurs dla Ciebie to za mało, oferujemy korepetycje. Możesz tutaj sobie wejść w tą zakładkę. Zresztą co ja Ci będę opowiadał, wejdź na KursInf kropka p l i sam odkryj, co jeszcze oferujemy.